Dębica jest eko. Kolejna wyprzedaż garażowa zakończona sukcesem. Mieszkańcy sprzedawali, kupowali i nadawali drugie życie zapomnianym przedmiotom. Jak zawsze na parkingu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Chce można pozbyć się właśnie używanych rzeczy, a ktoś inny może użyć ich.
Dobrze nam dzisiaj idzie, już zarobiliśmy 32 zł. No później na jakieś potrzebne materiały.
Słuchawki, mój brat na korki.
Pójdziemy na lody. Tak. No ale to też tak do szkoły jakieś kieszonkowe można zarobić. Polecamy, tak.
Fajnie jest, warto przyjść.
Tak, bardzo warto.
Kupiłem sobie coś innego. Auto, koszykówkę i dwie piłki.
Można zrobić porządek w domu, komuś się coś przyda, można się wymienić, coś sobie nowego kupić.
Bardzo fajnie, Idzie nam dobrze.
Tak, super jest. Tak, można też dużo sprzedać, poznać kogoś.
Znalazłam hulajnogę dla wnusia i minionka dla drugiego wnusia. Pierwszy raz przyszłam dzisiaj i coś mi się udało.
Dużo ludzi jest takich, których no nie stać na drogie zabawki, drogie jakieś rzeczy. Są rzeczy, które są sprzed paru lat, których się już nie kupi w sklepie i uważam, że to jest pomysł jak najbardziej trafiony i zachęcam do kupowania, do sprzedawania.
I nie zawsze coś można znaleźć w dobrej cenie. Dzieci się ucieszą, babcia też, bo trochę więcej zostanie w kieszeni.
Ludzie pozbywają się <laughs> rzeczy, których już nie potrzebują, a inni nabywają ci, co potrzebują, to im się coś podoba. Tu jest mnóstwo zabawek, no to jest świetna sprawa. Dzieci też sprzedają swoje wyroby.
Inicjatorem tej szczytnej ekoakcji jest Stowarzyszenie Zielona Dębica.
Dużo osób sprzedających z fajnymi rzeczami. Jest dużo zabawek, jest dużo książek, jest dużo gier planszowych, odzieży i dużo takich innych perełek, które można kupić. I co jeszcze ważne, jest dużo też rękodzieła wykonanego przez dzieci. Są przepiękne bransoletki, wisiorki, które dzieci wykonują i same tutaj dzisiaj sprzedają. Powiem, że moja dusza się dzisiaj raduje, jak zobaczyłam właśnie tyle osób, zarówno kupujących, jak i sprzedających. Także na pewno każdy tu znajdzie coś dla siebie, także cieszymy się, że ta akcja wyprzedażowa, garażowa przyjęła się wśród mieszkańców miasta, nie tylko miasta, bo wiem, że są tutaj mieszkańcy powiatu dębickiego i przychodzą tutaj, zarówno sprzedają, jak i kupują.
W tym roku pozostały jeszcze dwie wyprzedaże: 21 września w stałym miejscu oraz 30 listopada w Domu Sportu. Godziny niezmienne od 9 do 13.